Halo, Sabina Wexler?
Ania Kaczmarczyk? Zdradzasz mnie.
Igor?
Mam dla ciebie wspaniałą wiadomość.
Pasujemy do siebie.
Chcesz z nami zostać?
Na stałe?
Podobno on i jego banda mieli wtykę w policji. To pan jest tym policjantem.
To było tego dnia, kiedy sfingowałeś swoją śmierć.
Było mi tu dobrze.
Trochę głupio się z tym czuję, że ją okłamałem.
Ile razy mam ci mówić, że spotkałam go przypadkiem?
Jasne. Nie rób tego,
Dlaczego?
bo będę musiała powiedzieć nie.
Sabinka.